Cześć, jestem Niebieski, to jest Europa Universalis 3 i w poprzednim odcinku zakończyliśmy wojnę z Wielkim Imperium Ming. Wycofujemy nasze wojska, potem będziemy je reorganizować. Ale oczywiście w międzyczasie też poczekamy, żeby zmęczenie wojną spadło. Po bunty. Bunty mnie zjedzą, tak dosłownie. Bunty i buntownicy. Standardowa, można powiedzieć, rzecz, która się dzieje, kiedy już się przesadzi, że tak to ujmę, przesadzi z długością wojny i z wojskami na terenach poza terenami, w których są w stanie się utrzymać same z siebie. No dobra. A teraz tak, te statki popłyną sobie tutaj. Tak dalej załatwiamy piratów, żeby maksymalnie zwiększyć moje przychody. Przy okazji im bardziej dane prowincje chcą się buntować, tym mniejsze podatki z tych prowincji dla mnie przychodzą. Co jest upierdliwą sprawą. Czemu oni tutaj płynęli? Nie mam pojęcia. Może chcieli zyskać zapasy. No dobra, niech tak będzie. Tak więc tak, zajmijmy się kolejnymi buntownikami. Tych teraz w tym odcinku będzie naprawdę dużo. Dużo więcej niż można byłoby sobie wyobrazić. Pytanie, czy dam radę. Myślę, że to jest jedyna rzecz, którą mogę zrobić. I zrobię, damy radę. Nie tak, że ci buntownicy jakoś stanowią specjalnie duże zagrożenie w tym danym momencie. Będą stanowić zagrożenie za troszkę czasu. W momencie, w którym po prostu będą zbyt silni, żebym ich pokonał. Będzie moment, w którym po prostu będą stanowić zbyt duże zagrożenie. Do tego czasu sobie poradzimy. A tak, moje wojska raczej dają radę. Ile mam tysięcy? 500, prawie 600 tysięcy wojowników. Z tego większość to jest konnica i to jest w porządku. I to jest w porządku. A taka sprawa, czy ja nazwałem tą armię konnicą? Absolutnie nie. Już nazwałem. Naprawiony bunt. Dobra, kolejni buntownicy. Oczywiście, że tak. O, te ziemie dawno się nie buntowały.
Oczywiście to zależy, co ma się na myśli, mówiąc przez dawno się nie buntowały. Ale myślę, że tak, nie buntowało się zbyt dawno. Tutaj lider by się przydał, tak sądzę. Te wojska tutaj będą bardzo obciążone, więc o, nawet z manewrowaniem ulepszonym te wojska będą poruszały się szybciej, więc wcześniej będą mogły załatwić dane bunty. A to będzie się równało mniejszą szansą na to, że buntownicy przejmą mi prowincję. W sumie bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz, więc uznajemy, że to jest inwestycja warta zachodu. A tutaj buntownicy idą. Tutaj piraci są załatwiani, bardzo dobrze. Te statki się naprawiły, naprawiły. Tutaj muszę w końcu wbić. Pamiętajmy, że tam jest tylko 10 karaweli sprzed wielu, wielu lat. Więc nie są zbyt silne. To nie są już zbyt silne statki, to jest przeżytek. O, jak tu wygląda sprawa z wojownikami? To jest tak, tutaj mam wystarczająco, żeby się wbić. Tutaj jest ich trochę za dużo, tak? Myślę, że mógłbym stąd wysadzić tak ze dwie armie. Mogą pójść tutaj, w te tereny, pomóc. I tak, tutaj jest jedna. Tutaj jest jedna. Tutaj są dwie. I tutaj są dwie, więc bazowo jest to idealna ilość. A o, wy panowie, przykro mi, jesteście rozwiązani. Tknęli w miejscu. To moja wina, źle im powiedziałem, jak mają iść, ale no cóż, skoro utknęli, nie będą robić mi kosztów. Tak, koszt tej armii bym nie zjadł. Okej, tutaj nie ma zbyt dużo tych armii, więc uznajmy, że taka ilość jest wystarczająca. Tak, uznajmy, że taka ilość jest wystarczająca. I bazowo mógłbym tutaj przenieść na razie tę armię. Nie sądzę, że będę walczył z Mingiem zbyt wcześnie. A tutaj te armie się mi przydadzą. Dwie już tam idą, ale zanim dojdą, trochę minie. Tutaj zwiększamy podatki. To jest tak, jak jest możliwość, zwiększamy, ale tylko wtedy, kiedy ludzie tego chcą. Teraz tak, dobrze byłoby uwolnić tą armię. Jak im wypowiem wojnę, kto się dołączy? Oni się dołączą, Delhi się dołączy, oni się dołączą i tutaj oni się dołączą. I bazowo? Dla mnie to jest w porządku. To jest spora ta armia.
A zaczekajmy, aż zmęczenie wojną spadnie poniżej jedynki. Poniżej tej jednostki. No, więcej. O więcej prosić nie potrzebuję. Okej, czy ta armia tutaj? Tak, ta armia sobie tutaj poradzi. Bo znowu chyba nawet stąd będzie miała lepszy widok. Tutaj właściwie mam wystarczającą ilość armii, żeby naraz wszystkie prowincje zdobyć, tak? Nie wiem, czy tutaj zdobędę, ale to wygląda dobrze. A tutaj nie ma problemu. W porządku. Moje przychody rosną. Bardzo dobrze. I wiecie, co bym zrobił? Zwiększymy tymczasowo maksymalnie przychód do skarbca. To mi zwiększy inflację, wiem o tym. Zwiększy o 0,88 w przeciągu całego roku. Ale ja w wyniku tego wybuduję tutaj poborców podatkowych, którzy w przeciągu następnych kilku lat, może trochę więcej niż kilku lat, całkowicie mi tą inflację zbiją. I to szybciej niż ona teraz wzrośnie. Choć ten efekt nie będzie widoczny od razu. Ten efekt będzie. I właściwie zależałoby mi na tym, żeby ten efekt wzmocnić tak bardzo, jak tylko się da. Przyspieszyć. Inwestycja w to może się opłacić. No, inwestycja w to po prostu się opłaci. Okej, wy tam sobie popłyniecie. Płyniecie tu, tu, a potem tu. Tutaj załatwimy sobie piratów. 28 tysięcy. Na co ja to mogę wydać? No to jest tak, 1000 wydajemy na to. Pozostałe 1000 na inne inwestycje. Ok, na przykład warsztaty. Warsztaty są bardzo ważną rzeczą. Oraz idąc dalej w markety. Ile wlezie? Po prostu zróbmy to. To mi się opłaci. To bardzo szybko. Dawać, dawać. To jest kilka lat. Im wcześniej zrobię tę inwestycję, tym wcześniej będę miał z nich zysk. Inflacja aż tak bardzo nie będzie miała na to wpływu. Dobra, wy sobie przejdziecie tędy. Tutaj buntownikami się też zajmiemy.
To jest oczywista oczywistość. A gdzie moje, że tak to ujmę, wojska, moja piechota, która gdzieś tu powinna iść? O, tutaj są. Dzień dobry. A więc idą. Idą też, zaraz zrobią swoją robotę. No okej, tutaj kolejnych poborców. Dajemy, dajemy, dajemy. Ile wlezie. Na pozostałych prowincjach. Markety. Bardzo dobrze. Wartość handlu bardzo wzrośnie. Produkcja jest na odpowiednim poziomie. Zrobimy tak do końca tego roku. Potem wrócimy do normalnych przychodów. Myślę, że też to będzie dobrą rzeczą. Żeby nie przesadzić też mimo wszystko. A wy pójdziecie tutaj. A jak moje zmęczenie wojną? Tak, do końca roku. W następnym roku wypowiadamy wojnę, więc nie powinienem bardziej nadwyrężać budżetu. Czy to jest nadwyrężanie budżetu, czy to jest naprawa budżetu? Bazowo nie mam pojęcia. No, na pewno się poprawia budżet dzięki temu, ale nie na dużą skalę. Znaczy, skala maleje wraz z czasem. Czemu tu? Okej. Buntownicy zbuntowali się w miejscu, w którym przyszli buntownicy. A czy mi to pasuje? Niespecjalnie. Czy będę się tym przejmował? Absolutnie nie. Okej, nowa prowincja narodowa. Część rzeczy się już wybudowała. Powinienem wysłać misjonarzy w nowe miejsca. Takie poczucie, że to powinno zostać wykonane. Tak więc wyślijmy tych misjonarzy w miejsca, w których wysłać ich jest warto. Czy warto? Do pewnego stopnia zdecydowanie. Oczywiście dodatkowych kolonistów. Są miejsca, w których mogę to zrobić, więc to zrobię. Im szybciej to zrobię, tym lepiej dla mnie. Im szybciej dane prowincje też zaczną przynosić mi przychód. Jest to bardzo pożądana dla mnie rzecz. Czy ja dostanę... A nie, dostanę 3300 na koniec roku. Więc tutaj zjeżdżamy do 1000 z poborcami.
Oraz reszta idzie w markety. W porządku. Jako że jest grudzień. Czy mogę dać to do zera? Raczej nie. Damy to do setki. Ok, jest setka. Inwestycje będą szły. W strefę rządową zatrzymamy inwestycje. Niech idzie w pozostałe dziedziny. Ok. I to wygląda w porządku. Ile ja mam tutaj armii? Tutaj dwa pułki. Potrzebuję więcej. Pytanie. Komu mogę wypowiedzieć wojnę? Im będę chciał. Oni są z Manczu. Nie bardzo. Ceylonowi musiałbym wypowiedzieć wojnę, a z nimi pokoju nie zawiążę. Chociaż wiecie co? Myślę, że w zależności od tego, kto będzie szefem tej wojny, bo ile z nimi wojować nie mam jak, tak na pewną skalę myślę, że będę w stanie się z nimi zabawić. No, to jest do ogarnięcia. To jest do ogarnięcia. A zmęczenie wojną już jest, można powiedzieć, w bezpiecznej strefie. Tutaj mamy małe bunty. Oczywiście z buntami sobie poradzimy. I wiecie co? Ja tutaj przerzucę jeszcze dodatkowe wojska. Oni już tutaj idą. Te armie też tutaj idą, ale trochę im zejdzie, nie? Myślę, że raczej wcześniej wypowiem wojnę, niżeli będę czekał, aż te armie tam dojdą, żeby móc z nimi zrobić robotę. Jeszcze robota by się przyspieszyła znacznie w tym czasie. To długo czekać. Bardzo długo by czekać. A to może być na pewną skalę już po prostu za długo. Oni wracają. Gdzie oni są? Tutaj są, tak? Są obie armie. Oni idą na tą prowincję. Teraz tak, czekamy czy nie czekamy? Oto jest pytanie. Na pewno zajmujemy się buntami.
Buntami zajmujemy się na pewno. A to, czy będziemy czekać na tamtą armię? A to zobaczymy w następnym odcinku. Na ten odcinek to będzie wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Teraz jest taki krótszy, przygotowywujący do kolejnej wojny. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis 3. Cześć!